Cześć, witajcie, Marek Janota, Salon Antom. Dzisiaj prezentuję kolejną nowość w naszej ofercie. Jest to Audi Q pięć z dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód jest klasycznie wyposażony w dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, skrzynię automatyczną dwusprzęgłową S-Tronic oraz napęd na cztery koła Quattro. Do tej pory samochód przejechał sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów, więc jest to przebieg symboliczny jak na charakter samochodu. Auto w bardzo fajnej specyfikacji. Tutaj z przodu możemy dostrzec LEDowe reflektory z asystentem świateł drogowych, czujniki aktywnego tempomatu w zderzaku oraz z przodu obiektyw kamery, co oznacza, że mamy system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła samochodu. Dodatkowo tutaj też mamy czujnik parkowania z boku, to oznacza, że jest system Park Assist, samochód sam parkuje i mamy pogląd na samochód też z każdej strony. E, bardzo ładne dwudziestocalowe obręcze, e, samochód w wersji S-Line. Spójrzcie, jak fajnie się prezentuje. Zerkniemy do bagażnika. Klapa oczywiście sterowana elektrycznie, sama się unosi. Przestrzeń ładunkowa zadbana, niezniszczona. Z tyłu oczywiście dynamiczne, pływające kierunkowskazy. Naprawdę to się bardzo dobrze prezentuje, spójrzcie sami. Dobra, zajrzymy do środka. Zaczniemy od tylnej kanapy. Tapicerka skórzana, łączona z materiałem, przeszyta białą nicią. Środek adekwatnie utrzymany do niewielkiego przebiegu, bardzo zadbany. Z tyłu na tunelu mamy nawiew oraz możliwość sterowania temperaturą dla pasażerów zasiadających z tyłu dzięki trzystrefowemu klimatronikowi oraz przód. Samochód posiada bezkluczykowy, opcję bezkluczykowego dostępu, także kluczyk mam w kieszeni, samochód sam się otwiera, zamyka. Również odpalanie jest bez bezpośredniego udziału klucza. Kubełkowe fotele, S-line'owe, kierownica z spłaszczonym wieńcem na dole, również S-Line, pedały aluminiowe oraz podstopnica. Nagłośnienie Bang and Olufsen, pamięć ustawień fotela oraz lusterek oraz tutaj w lusterku czujnik martwego pola. Zresztą tych systemów asystujących jest więcej, zaraz je omówimy.
Bezprzewodowa ładowarka indukcyjna. Sterowane elektrycznie fotele, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Tutaj widzimy ciemność, czyli mamy e, tak zwany Virtual Cockpit, graficzne zegary oraz łopatki do zmiany biegów również za kierownicą się znajdują. Przejdziemy do samochodu, odpalimy, uruchomimy. Wspomniana klimatyzacja automatyczna, oczywiście podgrzewane fotele. Z fajnych, ciekawych rzeczy, yy, świetnych na, na, na tą porę roku, jest ogrzewanie postojowe, czyli popularne Webasto. Yy, jest możliwość programowania yy, tutaj z poziomu komputera, ale również jest pilot sterowania. Yy, te piloty mają bardzo, bardzo duży zasięg, także spokojnie, czy to z mieszkania w bloku, czy z domu można sobie yy, to ogrzewanie postojowe włączyć. Co daje nam komfort, yy, że możemy ruszyć, yy, wsiąść do ciepłego samochodu i, i ruszyć. Graficzne zegary, oczywiście możliwość personalizacji, różne widoki, można sobie to fajnie po, poustawiać. Wielofunkcyjna kierownica, nawigacja oczywiście. Tutaj wspomniany system kamer, teraz mamy widok z tyłu pojazdu, natomiast można, można oczywiście to pozmieniać. Tutaj z góry rzut, z przodu. Możliwości konfiguracji jest wiele. Tutaj Park Assist. Można troszkę się pobawić, popróbować poparkować samemu. Nie wiem, czy, czy... O, zakończono. Może nie będziemy teraz tego demonstrować. Systemów, oczywiście system pomagający uniknąć zderzenia z poprzedzającym pojazdem, system, systemy, zaraz sobie jeszcze do nich przejdziemy tutaj. Ale wcześniej jeszcze tutaj omówimy, co znajduje się w opcjach Audi Smartphone Interface, czyli popularny Apple CarPlay oraz Android Auto, możliwość przerzucenia obrazu ze smartfona tutaj na wyświetlacz, łączność Bluetooth oczywiście. Jeśli chodzi o media, również tutaj mamy sporo możliwości, jest odtwarzacz filmów D V D, wyjście S D, wyjście U S B, wyjście A U X. W schowku mamy, mamy slot również na płyty C D. Także tutaj opcje audio są bogate.
Wrócimy do menu. Tutaj sterowanie ustawieniami dźwięku, tak jak wspomniałem, jest system Bang and Olufsen, czyli system audio z górnej półki, Audi Drive Select, możliwość ustawienia trybu jazdy oraz systemy asystujące, ostrzeganie prędkości, sygnalizacja podczas parkowania, tutaj aktywny tempomat, sygnalizacja odstępu od poprzedzającego pojazdu, asystent sprawności kierowcy, Audi Presence, czyli system unikania zderzenia z poprzedzającym pojazdem, Audi Side Assist, czyli czujniki martwego pola, są stosowne e, odpowiednie lampki w lusterkach, które nas ostrzegają o pojeździe w martwym polu, sterowanie ogrzewaniem postojowym, tak jak wspomniałem, można sobie timery zaprogramować. Samochód serwisowany w A S O, samochód oczywiście sprzedawany z fakturą V A T dwadzieścia trzy procent, także świetna sytuacja do, do, do leasingu. W razie dodatkowych pytań polecam się, zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, hej.